Teraz porozmawiamy o temacie, który jest moim ulubionym tematem, natomiast w przypadku odchudzania jest tak naprawdę sprawą marginalną, a bardzo dużo osób przecenia rolę jakby tego, o czym będziemy mówić. Mam na myśli tutaj trening. Wróćmy na chwilę jeszcze raz do tego wykresu, który już Ci raz pokazywałem. Przypominam, EAT to jest Twój trening, czyli to, ile kalorii Twój organizm spali dzięki temu, że potrenowałeś. I zauważ, że to jest tak naprawdę najmniejsza cegiełka tego całego tutaj wykresu. Z punktu widzenia odchudzania, takiego typowego odchudzania, czyli jesteś amatorem, nigdy w życiu nie trenowałeś, chcesz schudnąć i idziesz na siłownię trenować, to Twój trening, taki jakiś tam lightowy osoby początkującej, szczególnie w ogóle jeżeli nie jest pod okiem jakiegoś trenera na przykład robiony, jest to jakieś chodzenie po bieżni czy jeżdżenie na rowerku stacjonarnym, nie różni się zupełnie niczym dla Twojego organizmu od na przykład posprzątania mieszkania albo kopania w ogródku, albo wyjścia na spacer z psem. To jest dokładnie to samo. Jest to po prostu chwilowa zwyżka zapotrzebowania kalorycznego, nic innego. Nieraz już to mówiłem, ale powiem to jeszcze raz. Jeżeli Twoim celem jest tylko odchudzanie, nie masz jakiegoś sportowego charakteru, nie myślisz o tym, żeby uprawiać sport w jakimś innym celu, nie chcesz zbudować jakiejś sylwetki, cech motorycznych i tak dalej, to możesz ani razu nie pojawić się na siłowni i możesz schudnąć. Jeżeli ogarniesz dietę i do tego dorzucisz jakikolwiek ruch, to to w zupełności wystarczy. Naprawdę do odchudzania nie jest zupełnie potrzebna siłownia. Oczywiście jest długa lista korzyści płynących ze sportu i tutaj wypisałem je. Chciałbym Ci je tutaj szybko przytoczyć. Redukcja stresu, zwiększenie energii, poprawa nastroju, poprawa przemiany materii, w uproszczeniu oczywiście. Poprawa krążenia, wydolności serca, obniżenie ciśnienia, zwiększenie ilości czerwonych krwinek, zmniejszenie ryzyka chorób sercowo-naczyniowych, więc wysiłek dla układu całego, dla serca i układu krwionośnego super. Poprawa systemu immunologicznego w określonych warunkach, oczywiście, też nie przeginajmy tutaj. Poprawa wyglądu skóry, poprawa wyglądu sylwetki. Oczywiście tu jest kwestia odpowiedniego doboru treningu i diety. Polepszenie motoryki, polepszenie wydolności, wzmocnienie kości, ochrona przed osteoporozą, zapobieganie cukrzycy i spowolnienie wytwarzania wolnych rodników, a więc wydłużanie sobie tak naprawdę młodości, tak? Spowalnianie procesów starzenia. Więc ja zachęcam do uprawiania sportu, żeby ktoś mnie źle nie zrozumiał, że jest trener personalny i on mówi, żebym nie szedł na siłownię. Jak najbardziej zachęcam Cię, tylko chcę, żebyś wiedział, po co to robisz i że jeżeli idziesz tam jak na skazanie, na zasadzie znowu ten trening, ja chcę schudnąć, ale nie lubię tego, nienawidzę, to nie idź, nie ma sensu. Ogarnij dietę, idź na rower, na spacer i możesz schudnąć. Natomiast jeżeli chcesz pouprawiać sport, ja zapraszam jak najbardziej.
I teraz tak, spójrzmy sobie na trening w procesie odchudzania w takich trzech aspektach. Z punktu widzenia psychologii, najlepszym treningiem dla Ciebie będzie ten, który lubisz. Czyli jeżeli na przykład lubisz jeździć na rowerze, jeźdź na rowerze. Lubisz pływać, pływaj. Lubisz długie spacery, na przykład jakiś Nordic walking, tego typu klimaty, spaceruj sobie. Lubisz siłkę, chodź na siłkę, ok? Czyli z punktu widzenia psychologii najlepsze będzie to, co sprawia Ci frajdę, co lubisz robić, co Cię nie męczy psychicznie. Natomiast jeżeli spojrzymy na odchudzanie jako proces pracy nad sylwetką i wybiegasz gdzieś w przyszłość, nie? Czyli masz powiedzmy teraz nadwagę, ale marzy Ci się nie tylko to, żeby tam zgubić te 5 kilo, tylko żeby jeszcze ta sylwetka nabrała takiego wyglądu już w kierunku fitnessowym, no to wtedy oczywiście podnoszenie ciężarów. I tutaj jakby nie ma dyskusji. Musisz się w takiej lub innej formie siłować. Dlatego, że tylko obciążenie mechaniczne połączone z innymi jeszcze czynnikami powoduje to, że mięśnie zmieniają swój wygląd, że mięśnie rosną, że stają się po prostu widoczne inaczej niż tak normalnie są u osoby, która nie trenuje. I teraz masz do wyboru siłownia jako siłownię, czyli jakieś treningi siłowe, takie typowo siłka, tak? Ale na przykład moim zdaniem bardzo fajne z punktu widzenia odchudzania, poprawy sylwetki i tych wszystkich rzeczy, o których tam wcześniej powiedziałem, jeżeli chodzi o korzyści płynące ze sportu, polepszenie motoryki, wydolności i tak dalej, to są treningi typu cross. Czy to będzie crossfit, taki klasyczny crossfit, czy trening, jakiś tam cross training, jak najbardziej polecam. Ale musimy jeszcze wziąć pod uwagę aspekt zdrowotny, czyli właśnie ten trzeci. I tutaj wszystko rozbija się o to, w jakim stanie ty w tym momencie jesteś. Bo jeżeli jesteś osobą, która na przykład w wieku 40 lat zabiera się za sport i nigdy w życiu ze sportem nie miała do czynienia, to ja na crossfit osobiście bym Cię nie wysłał od razu. Raczej powiedziałbym Ci, żebyś zaczął od spacerów, może jakieś luźne przebieżki, może trochę roweru, może basen. Natomiast z czasem, jeżeli zaczniesz zauważać, że na przykład stawy nie dokuczają Ci po takim treningu, że Twoja wydolność jakoś się tam trochę polepsza, to stopniowo możesz dopiero wchodzić na jakieś bardziej hardkorowe treningi. A więc z punktu widzenia zdrowia zaczynasz od tego, na co Cię stać i dopiero później zwiększać intensywność, ok? Podsumowując jakby kwestię treningową, jeżeli wyłącznie odchudzanie Cię interesuje, nic więcej, chcesz po prostu schudnąć 5 kilo, możesz nie robić nic albo rób to, co lubisz. Z punktu widzenia zdrowia zacznij od tego, co możesz, nie forsuj się od razu i dopiero później wchodź sobie na jakieś wyższe levele treningów, tych, o których wcześniej wspomniałem.